Pokaż, na co cię stać, ile sam jesteś wart.
Tygodnik Nowodworski zaprasza na wielki jubileusz 25-lecia Tygodnika Nowodworskiego. Zagrają Martyna Rempała, Nina Liszkiewicz i Marcin Dejek. Gwiazdami wieczoru będą Gosia Andrzejewicz i Jerzy Połomski. Galę poprowadzi elektryzujący duet. Autorka hitu Zabiłeś tę miłość Patty i zwycięzca Szansy na sukces wokalista zespołu Mafia Filip Rychcik. Widzimy się 17 lutego 2018 roku o godzinie 18 w Nowodworskim Ośrodku Sportu i Rekreacji przy Sportowej 66 w Nowym Dworze Mazowieckim.